Cześć widzowie, dzisiaj gramy w My Hotel. Teraz gra mi się ładuje, jak się załaduje, to do was wrócę. Pamiętajcie, jak góra zwróćcie dzwoneczku i zaczynajmy grę. Dobra widzowie, gra już się zaczęła i musimy iść tutaj i co? Pierwsza osoba idzie do swojego pokoju i śpi. Okej. Widzowie, dzisiaj jeszcze może być odcinek z Brawl Stars albo jutro. Nie wiem. Okej. Kolejny klient. A nie, teraz tu trzeba. Okej. Pyk. I jeszcze obraz. Co ja tu zrobię? Na łóżko pościelę. Okej, pokój. I idziemy. I do pokoju on też. Dobra. Kupujemy kolejny pokój. Okej. Zbieramy napiwki. Sprzątamy tu po kościach hotelu. Bo mały bałagan tu zostawili. I wracamy po kolejnych trzech klientów. Dziękujemy. Okej, widzowie. Teraz ona wstała. Ten też wstał. I tu ta pani też wstała. Okej. Zamykamy szuflady, otwieramy rolety. Czyścimy obraz, co? A nie, ścielimy łóżko. Czemu oni tak zostawiają tutaj wszystko? W ogóle te tapety odpadają z ścian z tych pokoi. Na pewno potem <laughs> tak nie będzie. Teraz zapraszam kolejnych klientów.
Okej, bardzo dziękuję. Dzień dobry. Dobra. To zaraz będziemy mieć chyba sprzątaczkę, czy nie wiem. Zobaczymy. Pieniądze. Sprzątamy. I pyk. I jeszcze tutaj. To co? O pieniądze, dobra, kupujemy. Widzowie, czy wy widzicie, ile mamy teraz pieniędzy? Ja nie mogę. Ja nie mogę. My teraz mamy, kurde, 226 pieniędzy. Kurde, ja nie wierzę, ja nie wierzę. Dobra, już więcej nam nie potrzeba na razie. Dziękujemy za tą ofertę. Ale teraz kupujemy sprzątaczkę? Tak. Kibelek trzeba. Kibelek jest najważniejszy. I co? Teraz musimy iść po papier toaletowy. Dobra, najpierw puszczę klientów. Kolejny. Teraz idziemy po papier toaletowy. Nie, że więcej? Tak. Więcej nie mogę? Nie, nie mogę. Jestem papierem. Nie no. Z tym papierem wpuszczam klientów. Kolejne widzowie. Już wpuściłem tych klientów razem z papierem toaletowym w rękach. Uuu. Tu widzę, że mi sprzątaczka zaraz wysprząta. Ja to przyspieszę, bo to jest za wolne. Pani sprzątaczko, teraz musi to pani robić szybciej. O, <laughs> pyk.
O! Recepcji ktoś będzie pracował zamiast mnie. No to no, fajne, fajne. Nie, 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 nie. Dobra. Wpuszczamy klientów. Okej. Okej, okej. Dobra, widzowie. Kupię recepcjonistę. Teraz nie będę musiał tu ciągle chodzić. Ulepszam pokój. Wow! Wow, wow, wow. Wow, i od razu coraz więcej pieniędzy będę dostawał. Wow! I postępy są. Przepraszam panią, że tu pani wejdę. Już wychodzę. Ale pieniędzy za korzystanie z łazienki. O nie, papier się kończy. Trzeba przynieść papier. Okej. Mój hotel jest ogromny. O, dziękuję za pieniążki. Dziękuję. Idziemy do kibelka. I z tym papierem co zrobię teraz? Co mam papier? Aha, do śmietnika. O ja tutaj osób... Chodź do mojego hotelu. Parking to muszę mieć level 4, ja mam pierwszy level. Pomogę ci trochę, pani sprzątaczko. O, pomogłem jej. Nie, widzowie. Jej pomogłem, a jak wy byście zakładali kiedyś hotel, to nie róbcie tak, że ci pracownicy wszystko sami robią, tylko też im pomagajcie trochę. To jak ja tutaj pomagam pani sprzątaczce. O, tu nie będzie miała co robić. O, dobra, ona pójdzie tu, a ja pójdę tu. Bo ja też tu muszę pracować.
Dobra. Przyspieszę ją. Okej. Teraz. Papier się skończył, czy jest papier? Jest papier. Chwileczkę, czemu nie są tacy sami? O nie, idę po papier. Idę po papier. Przepraszam. Już idę po papier. Idę. Idę, proszę, proszę. Nie musi pan opuszczać tego hotelu. Jest papier, jest. Okej. O. Oj, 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 dobra, co to jest? Widzowie, z tej gry może będzie odcinek. Tak, może będzie odcinek z tej gry. Dobra, widzowie. Gramy dalej. No. Mój hotel jest bardzo dobry. Pyk. Mamy pieniążki, możemy coś kupić. O nie, papier, papier, papier. Dobra, ile potrzeba? Jeden. Jeden papier. Dobra. Już idę przynieść. O nie, dwa mam. Zaraz go wyrzucę do śmietnika. A idealnie wziąłem. Oj. Aha, jeszcze jeden. O nie. Szybko. Szybko. Papier. Pyk. Pyk. O, i widzowie, zapomniałem wam przypomnieć, że live, czyli specjal na 1000, zbliża się z każdą sekundą. Byliśmy już 1000. Jeszcze tylko. I live już niedługo. Naszym następnym celem jest 100 tysięcy. O nie, papier się skończył. Ile? Jeden. Co ja mam 1000 pieniędzy? Dużo tu zarobiłem. Dziękuję.
Teraz wszystkie toalety są aktywne. Okej. Pomogę pani. Dziękuję za te pieniążki. O. Dobra, idę ulepszać następne pokoje. Dobra. Ulepszam. Pyk. Okej, widzowie, co się teraz dzieje? Czy mogę sobie zmienić postać? Nie, upgrade mam. Bo nie wiem, co się dzieje. Skiny? Nie no, ja biorę chłopaka. Chwileczkę. Skąd oni wiedzieli, że się SuperZingsMarek nazywał? Tutaj są co prawda trzy kropeczki, ale SuperZingsMarek. Nie no, wiedzą to, bo jestem tak zalogowany na Google Play. Inaczej to by mnie w ogóle nie nazwali. O nie, o nie, o nie. Od razu wezmę trzy. Bo tam przyjdę, a jeszcze się ostatni. Jeszcze się w ostatnim skończy papier. I chyba miałem rację? Nie, nie miałem. To papier idzie do śmietnika. Serio. Do śmietnika. No w tej grze jest takie marnowanie. W ogóle czemu oni w dzień śpią? Nawet nocy w ogóle nie ma. Cały czas jest, właśnie w tej grze jest cały czas dzień. Halo, widzowie, co tu się dzieje? To mam giga pytanie. Okej. No okej, widzowie. Kiedy będę mógł dokupić pokój? Nie wiem. Wiem tylko, widzowie. Tu mam coś takiego, ale widzowie, chyba na tym poziomie skończymy. Z tej gry na pewno będzie więcej filmów. Ale widzowie, na razie to by było na tyle. Pa!